Dzieje się tak w zasadzie regularnie u mnie na warsztatach, na spotkaniach indywidualnych, że ktoś się wzrusza i zaczyna płakać. I każdorazowo pojawia się u tej osoby zawstydzenie, wstyd. Jak pomyślimy o tym dobrze, to faktycznie jak bardzo społecznie płacz jest kojarzony z, ze słabością, z czymś, co jest wstydliwe. A jeśli dobrze pomyślimy, to płacz jest nie na darmo, bo oczyszcza emocje, te bieżące, gdy coś nam się uruchomiło, przeżywamy. Jeżeli opłakujemy bardzo odległe rzeczy, które także emocjonalnie bardzo nam się gdzieś osadziły, to także poruszamy tą pamięć emocjonalną i wtedy płacz oczyszcza. Na ostatnich warsztatach, gdzie właśnie pojawił się temat wzruszenia, płaczu, doszliśmy do wniosku, że to luksusowo mieć miejsce, gdzie można się sobie wypłakać. A wy macie takie miejsce? Macie takie osoby?